Cześć kochani! Witamy w nowym challenge'u, no to nie challenge, taki um, quiz, czyli um, mama was zapytała gdzieś na Instagramie albo coś, um, wasz, co wy na, o nas myślicie, tak jakby, um, czy myślicie, że Lila się boi um, drzew albo coś takiego, a my będziemy mówić, czy um, to, to jest prawda, czy fałsz. Tak, będziemy szczere i musimy być szczere, bardzo szczere, a niektóre te pytania są takie, um, takie trochę dziwne.
Z Instastory dużo, dużo tutaj opinii o Was, czyli tak jakby co widzowie myślą na nasz temat e, i czy to jest prawda, czy nie. Także założenia na, nasz, na Wasz temat. E, Pierwsze jest o Matysi. Matylda lubi sport.
Um, no w sumie nie lubię tak sport w ogóle prawie, ale jakbym powiedziała, że lubię sport, no to raczej, bo nawet lubię ten sport, to jest, nie jestem w tym dobra wcale, um, ale lubię basketball, czyli siatkówkę, um, i też lubię pływać. Ale nie, jest, nie, nie lubię tak dużo sportu. To chyba bym powiedziała, że jest fałsz.
Okej. Jesteście dobre z języka angielskiego.
Tak. Tak. To jest prawda.
Lila jest najlepszą uczennicą w szkole.
Mm, to trochę chyba za dużo.
No tak.
Chyba trochę za dużo, żeby powiedzieć.
Bo Mati też jest w szkole, ale, ale okej.
A ja znam więcej niż ona.
Mogę być w mojej klasie najlepsza, bo moj...
No w klasie, ale w szkole nie, no bo w szkole też są year sixes. A ona jest tylko w czwartej klasie.
No a jakby było, Lila, założenie, że jesteś najlepszą uczennicą w klasie?
No to tak.
Tak uważasz?
Może, no ja też tak myślę, że jedną z najlepszych. Może nie aż najlepszą, najlepszą, ale jest tam kilka dzieci i, i ona jest w tych dzieciach na pewno.
I Lilunia nie może sama odpowiadać na pytania.
Bo
Tylko
<laughs> Nie.
Mati musi...
siostra musi.
Prawda czy fałsz?
No, połowę, prawda?
No dobra, kolejne. Teraz yy, o Matysi mam coś. Matylda ma chłopaka.
Nie. To jest fałsz. Okej. Nie mam. To jest na pewno fałsz.
Ew.
Dobra, kolejne. Obie bardzo lubicie zwierzęta.
Tak, ja uwielbiam. Nie wiem, czy Mati, bo Mati się trochę boiła kiedyś i nie lubi, ale ja uwielbiam.
Okej. Powiem wam, że nie wiem, Najpierw, na początku się bałam tak jakby psów dużych i takie rzeczy, ale później już się tak nie, nie boi, bałam i nie, nie boję się, ale po tym, co mamie, mamę ugryzł pies, no to znowu mam taką trochę traumę teraz, ale w sumie już tak bardzo to nie, ale nie, nie lubię tak bardzo zwierząt.
Ja uwielbiam, ja uwielbiam wszystkie!
Tak jakby, ale, ale tak jakby
One są takie superowe i słodkie.
lubię rabusia.
Okej, kolejne pytanie. Czyli Matysia mówi, że nie, nie jest to prawda, a Lila mówi, że to jest prawda, że uwielbia zwierzęta.
Ja uwielbiam.
Czyli tak na połowę.
Dobra, kolejne pytanie, dziewczynki. Do Lili mam. Lila chce być fit taka jak mama.
To prawda. Ja chcę być fit, bo ja myślę czasami, że jestem gruba.
<laughs> Absolutnie nie. Kolejne założenie teraz na temat Matysi. Matylda woli nosić sukienki niż spodnie.
Nie, w ogóle nie. Totalnie to jest fałsz, naprawdę. No czasami, jak są bardzo niewygodne spodnie, no to sukienkę trochę wolę nosić, jak są bardzo niewygodne, ale to jest totalnie fałsz. Wolę totalnie spodnie nosić bardziej. Ym, ale tylko specjalne okazje noszę właśnie sukienki, spódniczki, takie rzeczy. Tak jak dzisiaj.
Okej, czyli to jest fałsz. Lila, do ciebie. E, założenie na twój temat. Lila jest tulaśna bardziej niż Matylda.
Tak, tak, na pewno.
Tak, ale raczej nie do mnie.
Czasami mnie ludzie nawet nazywają przytulaczka.
Przytulanka.
Ale co ciebie, Matysiu, nie chce tak przytulać? <laughs> O, zobacz, jednak.
Ła, nie lubię, nie chcę przytulać.
To się, to się.
Czyli prawda, Liluniu?
Tak, prawda, prawda.
Przytulanka.
Pytanie do Matysi. Czy to prawda, że nie oglądasz żadnych ekip na YouTubie?
Hmm?
Ekip? To są ekip.
To jest właśnie odpowiedź, że nie oglądacie, bo nie wiecie, co to są ekipy.
Ekipy, a to są grupy jakichś ludzi?
E, tak, ale jest w Polsce, taka tak się nazywa ekipa. Założenie na temat Liliany. Liliana jest za mała na posiadanie telefonu.
No nie, bo w Polsce jakby dzieci mają od jakby... Mo, moja przyjaciółka chyba miała, jak miała sześć lat albo coś, dostała. A jak jakby, jak patrzę na polskie i bardzo dawno temu jak było party, dzieci, dużo bardzo dzieci mieli telefony, a Anglii tak bardzo nie chcą. A Mikołaj mi dał, no to nie wiem, czy to jest pewne, czy mogę, ale mam. Ale uważam, że mogę.
Okej, ja teraz wam dam moją opinię. Moja opinia jest gdzieś, um, dzieci powinny dostać telefon, jak mają gdzieś dziewięć lat do dziesięciu, gdzieś pomiędzy tego czasu, bo um, po tym, no to mogą, tak jakby jak mają gdzieś siedem, sześć, osiem, no to może takie bardziej do dzwonienia, jak um, Nie wiem, do rodziców albo coś, jak ich nie ma albo coś.
Tak?
Dostępu do internetu i takich rzeczy właśnie.
Ja dostałem telefon, jak miałam osiem lat.
Też Lila ma wszelkie blokady na telefonie do dzisiaj, więc to nie jest takie dostanie telefonu, gdzie może korzystać ze wszystkiego.
Tak.
No ja też mam dużo blokad, mama wy-, wysłałaś mi te ćwiczenia, ja ich nie mogę zrobić, no bo ja nie mogę wyjść na te YouTube'a na moim telefonie.
No nie możesz, no właśnie, nawet na YouTube'a.
Mamy takie, że możemy tylko dwie godziny używać.
Czyli Lila uważasz, że nie byłaś za młoda na telefon?
No nie.
Ale tak nie jesteś przekonana do końca.
No ja myślę sobie, że Anglii może trochę za młoda, a Polsce już mogę mieć telefon, jak mam siedem lat.
Aha, a że jesteś Polką mieszkającą w Anglii, to mogłaś mieć tak po środku, tak? <laughs> No dobra, kolejne założenie. Liliana, masz słodki głosik? Mówisz słodkim głosikiem?
Tak.
Naprawdę?
<laughs> Jak myślisz? Po... <laughs>
Nie, mówię normalnie.
Nie, ona ma taki słodziutki czasami, ona jest taką malutką.
O, mam coś o Matysia, o, cie, o tobie, niezłego.
Naprawdę?
Uważaj, musisz się z tym
Złego?
Mam słodki głos?
zmierzyć. Matylda lubi być w centrum uwagi.
Nie, nie, na, nawet, nawet wręcz um, wolę nie być w centrum uwagi, naprawdę. Tak jakby jak jestem w klasie i nauczyciel tak jakby mnie coś pyta, no to ja tak... Mm, ja bym nie chciała.
Przepraszam. Przepraszam. Halo, Mati, ty jesteś na YouTubie. Milions of ludzi mogą cię widzieć.
<laughs> Ale ona ich nie widzi, tak?
No tak, ale ja ich nie widzę, no to to jest takie inne.
Mhm.
No to jest trochę...
Czyli nie lubisz być w centrum uwagi? A na przykład w gronie znajomych już swoich takich bliskich?
Raczej nie. Um, tak jakby nie lubię, jak mnie, e, mnie ludzie ignorują. Tak jakby... Um,
Tak.
no, ale ja też tego nie lubię, jak ludzie ich...
No ale to jest pytanie, czy lubi, Matylda lubi być w centrum uwagi, prawda czy fałsz?
No i to jest ogólne. No to raczej nie, nie lubię raczej być.
Matylda jest dojrzała na swój wiek.
Bym powiedziała, że to jest prawda. Dlatego, że tak jakby jak oglądam filmiki z dziesięciolatkami, no to on, oni są tak jakby też, tak jak Lila. Tak jakby księżniczkami małymi. A ja już nie lubię.
Ja nie jestem pięciolatka.
O Jezu, jesteś moją pięciolatką.
Lila odpowie pierwsza. Jesteś miła? To jest założenie, że jesteś miła, ktoś powiedział. Zgadzasz się z tym, czy nie?
<laughs> Nie wiem.
Kochanie, ale czy ty uważasz, czy jesteś miła?
No tak.
Okej, Matysia uważa.
No tak? Nie patrz tak na mnie!
Nie.
Czy jestem okropna?
Ja ogólnie myślę, że ja jestem często miła bardzo, ale też mam tak jakby chwilę, gdzie jestem taka troszkę taka, no wiecie. Tak jakby też, ale tak jak Lila, ona mnie bardzo dużo razy um, właśnie denerwuje specjalnie.
No nikt nie jest perfekcyjny.
A no to ja, ja się robię zła i krzyczę.
Ona może mnie też zdenerwować. Ta niedobra pańcia.
Niedobra pani.
Dzidziusiek mój, dzidziusiek.
Czyli Lila uważa, że jest miła, Matysia nie do końca uważa, że jest miła.
Nie do końca też.
Matysia, Czy to prawda, że Matylda jest leniuszkiem?
Niestety tak, ale wolałabym nie być. Jakby jak mama mi, mi mówi, nie wiem, um, jak mam jakiś paprok w pokoju i mam go wyrzucić, to ja tak próbuję go wziąć tak, tak żeby najpóźniej jak można to <laughs> zrobić. Nawet jak wiem, że bardzo chcę to teraz zrobić, to nie mogę po prostu.
Aha, jakaś siła wewnętrzna cię powstrzymuje.
Mm, tak, tak, ja tak mm, nie mogę się ruszyć.
Czyli uważasz, że to prawda.
No tak, ale też um, już jestem lepsza w niebycie tak leniwa.
Czyli walczysz ze sobą.
Tak.
Okej.
Moja opinia. Mati największym leniem, który kiedykolwiek widziałam. Ona śpi tak długo. Ona...
To, że śpię długo, nie znaczy, że jestem leniem. Ostatnio miałam tak, że chcę sprzątnąć w pokoju i porobić rzeczy i też czasami to lubię nawet sprzątać.
Lubi mi w kuchni czasami pomóc.
No też lubię ubranie.
Jest leniusz, jest leniuszkiem, ale nie aż takim.
No nie aż takim złym.
No, nie aż takim jest dobry.
Lila, ty wolisz szkołę bardziej niż Matylda.
Co? Nie.
Nieprawda?
Nigdy! Żadna szkoła nie będzie lepsza niż moja szkoła.
Nie, Niuniuś, to... <laughs> Nie, to nie o to chodziło.
O Jezu.
<laughs> Słodka jest, nie? Lilusiu, nie o to chodziło, że ty lubisz bardziej chodzić do szkoły niż Matylda. <laughs> Lilusiu, daj odpowiedzieć Matyldziu.
Ja bardziej lubię.
Ja cię kocham, ja wiem, że ty wolisz mnie.
Myśl, czy to prawda, że ty bardziej wolisz szkołę niż Matylda?
Tak.
A Matysia, co ty myślisz na ten temat? Czy to prawda, że Lila bardziej yy, lubi szkołę niż ty?
W tym momencie to na pewno, ale jak już będę szła do secondary, to myślę, że to się zmieni, bo nowa szkoła to będzie ekscytujące i będę szczęśliwa i będę um, ekscytujące, żeby tam iść.
Lila jest odważna y, przed kamerą i lubi pokazywać tańce, robić minki.
Tak.
Prawda. Okej. Kolejne mam dziewczynę. Matylda jest najwyższa w klasie.
Nie. To nie jest prawda. Fałsz! W sumie um, jest tak jakby są w mojej klasie nawet są... Ja nie jestem aż taka wysoka w mojej klasie. W mojej starej klasie byłam bardzo wysoka. Um, ale też byli niektórzy ludzie. Zawsze są ludzie wyżsi niż ja. Um, w tej mojej klasie mam tak jakby ludzie, którzy są dotąd mniejsi, dotąd wyżsi.
Ale jest ich bardzo, bardzo, bardzo mało.
Też mam moją koleżankę, która jest taka wysoka. I, um, i też tak jakby tacy, nie jestem wcale najwyższa, ale też są ludzie, ludzie, którzy są dotąd. Oni są bardzo niscy.
Bardzo lubicie spędzać ze sobą czas.
Tak. Nie
Nie, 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 to nie jest, to nie, nie, to nie jest tak, że lubię spędzać z Lilą czas, ale nie zawsze, bo ona mnie męczy często.
<laughs> Tak jak teraz.
Tak jak teraz.
Lili jest córeczką mamusi. Matylda jest córeczka tatusia. <laughs>
Ja wyglądam bardziej jak tata, Ale jestem mamuni...
Ja...
Um,
Córeczka, a ja wyglądam bardziej jak mama, jestem teraz się
Ale obydwie jesteście moje. <laughs> Mam kolejne.
<laughs> tak.
Lila szybko się denerwuje.
Czy ja się szybko denerwuję? No tak, no troszkę.
Rzadko się kłócicie.
Tak.
Rzadko? Czy to prawda, że rzadko?
Um, no, w sumie um, mamy takie sprzeczki często, to nie takie, że, że tak jakby walka. No to mamy nawet rzadko.
Nie.
A na przykład obrażanie się na siebie?
Mm, też mamy tak, też, no tak, tak, w sumie tak jak, tak na pół na pół.
No trochę, średnio. No pół na pół.
Cię kochamy.
Lila jest bardziej nieśmiała niż Matylda.
Co to znaczy?
To totalnie nieprawda. Jest taka otwarta, ona tak um, śpiewa do całego świata i tańczy do całego świata.
Matysia jest bardziej nieśmiała, bym powiedziała.
A ja jestem taka...
Ale nie byłaś taka.
Czy do mnie?
Tak się, tak się teraz bardziej, nie? Nieśmiała.
Moja opinia dam, że ja mogę tak robić, bo jestem jakby na kamerze i nie widzę tych ludzi jakby. To nie jest taki strach.
Aha. Często cieszycie się z małych rzeczy.
Tak. Tak.
Umiecie cieszyć się z małych rzeczy.
Um, no, te, najbardziej jak teraz jesteśmy w tych czasach, tak jakby nawet najmniejsze rzeczy, że możemy wyjść na dwór, um, na spacer, to, to, to też um, jest bardzo fajne, no to um, w tych czasach na pewno tak.
Dzięki dziewczyny za wszystkie odpowiedzi. Mam nadzieję, że naszym widzom będą się one podobały.
Lajkujcie, subskrybujcie i
I pa! Pa!